piętnastego lutego ruszy nabór wniosków w programie pomocowym dla hodowców trzody chlewnej. Wsparcie przygotowane przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi zaakceptowała Komisja Europejska.
Pomoc, którą ogłaszaliśmy, że będziemy wdrażać, czyli tysiąc złotych dla utrzymania loch, jeśli rolnik zgłosi urodzenie prosiąt od piętnastego listopada do końca marca. W pierwotnym rozporządzeniu tym pomocowym przewidywaliśmy możliwość składania wniosków po tym okresie, czyli od po pierwszego kwietnia do końca kwietnia. Natomiast wsłuchując się w głosy rolników, to rozporządzenie zostało tak zmodyfikowane, że ono wskazuje na możliwość składania wniosków do trzydziestego kwietnia, a więc bez tej dolnej granicy czasu. Pomoc, która ma zachęcić rolników do utrzymania hodowli trzody chlewnej w tych bardzo trudnym okresie czasu. Nie ukrywam, że cena nadal jest bardzo niska, poniżej kosztów produkcji, stąd między innymi ta pomoc.
Rolnicy wnioski będą mogli składać do końca kwietnia w biurach powiatowych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Formularze będą zawieszone na stronach Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Można je składać osobiście, można pocztą, można za pomocą systemu ePUAP. Rolnicy, którzy zarejestrują urodzone prosięta w systemie w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, powinni od piętnastego lutego zgłaszać się i składać te wnioski. Agencja będzie je realizowała i wypłacała następnie środki.
Wicepremier Henryk Kowalczyk dodał, że jeśli ceny trzody chlewnej nadal będą utrzymywały się na niskim poziomie, to niewykluczone, że okres wsparcia dla hodowców zostanie wydłużony.